O, Lisiu. Kurwa, to nie wiem zamek. No siema. Dobra. Ja taki dzisiaj luźny live sobie zrobimy. Tylko nie wiem, co na tym live robić. Oj, nie ma tych. A, a dobra, to są klucze. Najlepsze kryptowalorosja. Walorosja. Kurwa, ręka dwudziesta trzecia, ja pierdolę. Przeklnę wam. Przeklnę. dziewięć dziewięć dziewięć, bardzo fajna liczba. No. dziewięć, dziewięć, dziewięć. Kurwa, kombo czy stylowa, tyle mam gemów. Tu tego gówna też nie mam. A tu? A. Paczki. Kurwa, ile? Aha, dziewięćdziesiąt dziewięć. O kurwa, dobry nawet. A ile, czekaj. Ja pierdolę, cztery w sklepie. A coś, no tak mi chodzi, że jakiej karty. Kurwa. O, jeden widz, kurwa, ciekawe kto. Ej, sorry, dzisiaj trochę wulgaryzm. Nie. Eee, dobra.
Kuźwa. Liker odebrany. Chyba robimy chyba time trace. Na to. To jeszcze dobra. Ile? Kuźwa, trzymam. Ponad. Ja zapłaciłem za niego dwieście k. To są deala. To to ja rozumiem. Eee, e, e, napiszcie, kto jest na live. Eee, e, e. Bo sobie... Jezu, te psy się nie mogą zamknąć. Dobra, robimy sobie time trace'y. Dobra, start. Ale tu kurwa się poleci, nie? Nie, jednak na kompie się lepiej robi te time trace'y, ale nie wnikajmy. Kuźwa, nie zniszczy... Nie zniszczyło się to. Nie no, pas. Powiem tyle, jeszcze nigdy nie wygrałem tyle time trace. A mam dobre huge. Przyznam. Znaczy dobre? No chyba tak. No chyba dobre. Ej, ale kurde, że Magiego nie ma. On tak ciągle prosić o live. A kuźwa go nie, nie ma. Nie ma, nie ma. A może jest, się zdziwię. Zero osób. Do kogo ja gadam? Walić Rosję. Mm. Znaczy co? Znaczy tak, walić Rosję, walić. Mm, dobra już. Mm, mm, mm. Dobra, niszczę. Mm, Matruszkę. A jak ostatnio robiłam komendy. Napiszcie sobie wykrzyknik S R i jakąś piosenkę. Nie wiem, jaką bądź. Żeby dodać adrenalinki. O, siema Dawid Kowalski, siema, siema. Robiłem co sobie na moim kanale, no to Sigma.
Kurde, chyba zdążę. Pierwszy raz time trace'a całego. No i... O! Ktoś kolejny przyszedł. Założę się, że to Mike G M, jak nic. Jak nie, to nie wiem. Potem będziemy sobie do Perdzgoła, zrobimy też jakieś loso. Mm. No jeszcze tam są dwie. To to jest ukończone. Szybko niższy. Aha. Dobra, zniszczone, zniszczone. Jeszcze to. Jeszcze to. Niższe, niższe, niższe. Ja pierniczę. Jeszcze to, to, to. Dobra, jeszcze to. Jak tego nie przejdę, to się zabije. Dobra, jest git. Wszystko gotowe? To, to skrzynia. Tylko. Ja no chyba mi się uda przejść. Dobra, jest pierwsze ukończone. Kurwa, nie widziałem ile punktów. Ty, chyba drugi jednak. Ej, czemu mi nie zaliczyło punktów? Mm, mm, mm. Dobra, idę tam. Nie wiem. Nie no, szybko jest git, jest git. Siema Kubek. Eee, pierniczę. Ja nie wiem, co ja dzisiaj robię w tej grze. Ale Kubek, nie wiem, czy wiesz, ale mi się udało już tyle huge zdobyć. To wcale nie przez oglądanie Nexusa, nie? Ostatnio jak byłeś na live, to chyba miałem z dwadzieścia parę, a teraz mam pięć jeden. pięć siedem huge, ale kurde z tych to pięć jeden. E, e, e. Ja mam ogólnie ponad bilion zapów. Bilion dwadzieścia dziewięć plus jeszcze sto osiemdziesiąt M Gemsów. A ja dopiero miałem dziewięć dziewięć. Ale nie wiem, co się stało.
Jest jeszcze gdzieś live? Czekaj, czekaj. Kuźwa, to jest jedna osoba? Ej, napiszcie, czy jesteście. Nie jest jedna osoba. Chyba Kubek jest. Jak jeszcze nie poszedł. A nie, Kubek chyba nie poszedł. Mm, mm, mm. O, Dawid Kowalski jest. O, druga osóbka. Nie wiem ogólnie, co mam tutaj robić. Teraz sobie zrobimy jakieś losy, ale chyba przejdziemy do Peckowa. W grę tak dawno nie grałem. Ale widzowie Real czy Barca? Ale oglądam najlepszy edit świata udawa rowerka. No może potem. Albo nie wiem. Czekajcie. Nie wiem, w którą stronę ja lecę. Jak wolicie Real czy Barca? Dobra. W sumie kupiłbym karty, znaczy paczki, ale... Ma ktoś na sel paczki? Jak coś, to nick Lilek dziewięć zero dwa trzy, czekajcie, już wam. Kuźwa, o tu. Lilek, Lilek dziewięć zero dwa trzy, nick. Czekajcie. Ty bizon z ceną podrożał. A, a, a. Nie wiem, co ja robię. A czekajcie, teraz wam pokażę mnie. Tu macie nick Lilek dziewięć zero dwa trzy. W sumie do jakiegoś lepszego klanu bym poszedł, ale nie wiem. Beka jak jest zero osób. Nie, jest chyba jeszcze Dawid. Ale i takie osóbki się szanuje. Nawet jak gówno robię, to są. O, dwójka, dwójka osób. Ja pierniczę. Zawsze Maggi pisze rób live, rób live, a teraz dziesięć minut live'a minęło i chłop co robi, nie wiem. Lubianko. Że tak powiem.
Ogólnie zbieram na technikę. Jak chcecie się dołożyć, to nick Lilek dziewięć zero dwa trzy. Akceptuję oczywiście też naj. To friko. Możecie sobie wbić też na D C. Macie na którymś tam poście. Mm. Mm. Jedna osóbka jest. Ciekawe, czy w magii coś, coś gra. Nie powiem. O, dwójka osób. Dobra, jest git. Dobra, gówno. No, nie mam dzisiaj co w tym pecie robić. Zaraz idziemy sobie chyba do Peckowa. Dobra, chodź. Idziemy do Peckowa. Jeszcze akceptuję w tej chwili. Jak ktoś chce ze nami? Nie, nikt nie chce, dobra. Nie. O, czekajcie, Let's go, let's go, let's go. Ogólnie w Peckola jestem nubkiem, mam tylko... Nie, czekajcie. Właśnie to tak chyba dwa. No tak, tylko dwa. A, to też jest coś. Ten Pecko w ogóle można robić teraz. Rol jakiś. Dobra, shard. Ale ultra shard. Salad. O, salad, tak. A, czy to jest... Aha, dobra. O, trzy osoby. Live, dobra. Co to są te jajka tak w ogóle? Ale szardy. Aha, to... Serio, że jedno jajko mam płacić dwa? I porąbało? Już nie będę przeklinał. A nie ma tu chyba. Kuźwa, jedna osoba. Wiedziałem, że nie robić tego z Peckoła. No ale dobra, napiszcie sobie pet. Napiszcie sobie pet.
A jakąś osobę sobie wybiorę, która wygra pet. Jakiegoś peta nawet. Piszcie sobie pet. Jest chyba jedna osoba, tak mi się wydaje. Chyba że poszła. Nie, no jest jedna. Czekajcie, za dwóch idę się napić. O, jeszcze forever paczkę mi się dalej za dwóch. Jestem, jestem. Napiszcie sobie pet wszyscy.
Aha, miałam wyłączony mikrofon. Świetnie. To ciągle wam mówiłam, napiszcie sobie pet, a miałam wyłączony mikro. No nie, świetnie. Napiszcie sobie pet, żeby wygrać huge peta. Ja się już tak wbiałem. A tu ogólnie miałem wyłączony mikro. Tak jakoś lepiej mi się na konsoli robi live niż na kompie. Jedna osoba, która jest, napisz sobie huge. Znaczy pet, pet, pet. Pisz sobie p e t. P, E, O. Co w tym pecie można robić petów? O, Blazing Dice. Fotkę sobie jedną otworzymy. A mogę zrobić rainbow? Mogę jeszcze jedną golden. Robimy tą ultra dice. Ja? Nie no, kurde, napiszcie sobie pet. Napiszcie sobie pet. Tylko pet i pet. Dobra, otwieramy sobie jedną potkę, a tu nagle huge, ja pier. To by było coś. A i napiszcie na czat, kto jest. Wiem, że nudy, że gram w koła, no ale kurde. Czasem wbijecie do tej gierki, a to future'a macie, no kurde. Na przykład jakiś, o, fajny update. No w tej gierce nigdy nie ma fajnych update'ów, ale napiszcie sobie pet. No kurde. Macie, jest jedna osóbka. Napisz sobie pet. Dobra, jak napiszesz pet, to wtedy ci wyślę. Teraz gramy w coś innego. Dobra, nie wiem, w co można grać.
To mam blok są takie gówna. Dobra, w walcy. Czekaj, zon może, on może gra? Hmm. O kurwa, jakby... Jakby są na mojego live'a, to bym się posrał. Jakby są, są, zon, największa sigma. Mojego live'a, to bym się posrał. Zon, zon, zon. Zon, zon. O, Zonik. Zonik sobie na Titanie siedzi. Kurde, zon też bym... Rowerek, podpisem rowerek. Rowerka. Dobra, dajemy trader znowu. No i spytam się go, czy dzisiaj jest live. O. Czemu ty już? Kurde. A ja nie wiem. To nie marzenia. Moim marzeniem największym jest Titanic. Chcesz mieć go w indeks. Czekajcie. Pokażę wam indeks. E, Titanic Pets. Pusto. Przełączyłem sobie, nie wnikajcie. Mhm. Łapki. Mm. Dobra, it's okay, it's okay. Patrzcie. I ogólnie zebrane zero na sto osiemdziesiąt, a zero ma około trzydzieści. No rząd teraz. O kurwa, Zix, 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 Zix. Ja pierdolę, jakby Zix była na mojego live'a, to bym, to bym umarł. Zix to jest taka sigma. Zix trzy, jeden, sześć, jeden. Ja pierdolę. Łapiemy. Dobra, była jakaś szybka. Mm, mm, mm. Odpiszcie sobie pet, jak chcecie wygrać huge peta w Pets Go.
Pet, piszcie, piszcie pet, pet, pet. Kurde. A jakby znowu wbił na mojego live'a. Największa sigma. Normalnie ja bym się zabił. To jest taka sigma jak dla mnie. Mm, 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 mm. Ej, w ogóle napiszcie, kto jest. Halo. Kto jest na live? Kto jest na live? Pisze, nie wiem. Pisze jestem. Kto jest na live? Pisze jestem. Ja pierdolę. Nie. Uuu, podpisem X Nie no. Mhm, dobra, sprawdzę maila. Ja no na pewno w mailu nic. Dobra, nie ma w mailu nic. Ty to no to tak mało. Kiedyś miałem to dwieście ponad M kosztowało. A i w ogóle sprawdzę, ile huge mam w indeks. A jedna osoba napisz, że jesteś, no. Czy mnie słychać? Czy mnie nie słychać? Mam pięćdziesiąt dziewięć. Dobra, nie huge. Mhm. A ile mam indeks tokenów? Mm, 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 mm. Nie no, jak nie napiszcie, że jest, to ja się kończę. Nie no, prawie tysiąc. A i napisz osobę, która jest. Też. Nie no, nie napiszę, no. Hasiek Pro. No chodź, co tam Hasiek Pro? Kurwa, ktoś już w tradzie. Kurwa, nie rozumiem. To chyba nie miało być do mnie. Ja pier... Dobra. Tworzę giftów trochę. Bez pamięci. A może gram.